Jest z nami Patryk Turki Rogóż po y, szybkiej wygranej y, z nad Danielem Orłem. Witaj.
Cześć.
E, Zacząłeś bardzo e, mocno w stójce, high kicki poszły. E, powiedziałeś mi przed walką, że, że spójrz na głowę, spójrz na głowę, zobaczysz kopnięcia.
Dokładnie, plan był taki, żeby od razu zaatakować high kickami i posadzić. Nie udało się, wiadomo, nie zawsze taktyka wychodzi w walce. No ale udało się skończyć znowu przez poddanie oczywiście.
E, Znowu duszenie za pleców, natomiast zanim to było, em, po obaleniu była boczna, e, potem był dosiad, udało ci się wpiąć e, za plecy, natomiast jak byłeś na- za plecami, był taki moment, chyba był bardzo silny, bo przytrzymał ręce i nie mogłeś ich wyciągnąć.
Yy, bardzo silny był, był prawie głowę ode mnie niższy, dlatego yy, z tej samej wagi na pewno był dużo silniejszy. Miałem problem właśnie z tym, ale przeczekałem to pomalutku, nie szarpiąc się, wyszłem z tego i udusiłem.
E, Jak to jest, em, jesteś młodym zawodnikiem, e, jak powiedziałem dzisiaj Grzegorzowi Skibniewskiemu, ile masz lat, to odpowiedział, że nie powinieneś w ogóle występować w oktagonie jeszcze.
No wiesz, no trener mnie wypuścił, zobaczył, że mam do tego talent, nadaje się, wypuścił mnie na pierwszą walkę, no i tak jakoś to ciągnę, nie?
I tak doszło do piątej, zdaje się, twojej wygranej, do czwartej wygranej.
Czwartej.
Em, idziesz jak burza, do tego zawodnicy na jakimś pozi- poziomie reprezentującym dość, dość wysokim. Co dalej, e, Patryk?
E, Ja nie mogę nic powiedzieć, trzeba o wszystko pytać Tomka, bo ja jego słucham, nie chcę, nie chcę nic sam mówić.
Mhm. Mhm. E, Mówisz mi, że e, chcesz pokazać się zawsze, e, że jesteś dobrym fighterem w stójce, a te wszystkie walki mimo wszystko kończą się tam na dole, w parterze.
No niestety, dzisiaj tak samo chciałem kontynuować w stójce. Owszem, ja obaliłem, ale dlatego, że się nadarzyło okazją, to wiadomo, okazję trzeba wykorzystać, nie?
Mhm.
Zdobyć punkty za obalenie.
E, rośniesz, masz szesnaście lat, rośniesz cały czas. E, Jeżeli ci e, przyjdzie przybrać kile, kilka kilogramów, e, to ta kategoria wzrośnie. No.
No niestety, taka jest kolej rzeczy, nie no.
Hmm. Słuchaj, z mojej strony to wszystko. Jeżeli masz ochotę, ja dziękuję bardzo za wywiad.
E, chciałem pozdrowić wszystkich tych, którzy mnie wspierali, e, moją siostrę, mojego brata e, z Anglii, moich rodziców, e, cały team Fightman, który tutaj jest i Kingę. Dzięki.